Dzień dobry, witamy. Zaczynamy nowy blog.
Czemu jak jemy?
Właśnie jak jemy. Dobre rogale. I płyniemy do... Gdzie płyniemy?
Płyniemy na Capri.
Na Capri.
Nie mogę, bo mi słońce wejdzie. Zabieraj to.
No na pewno to jest nieciekawe. No i wypływamy. Ale szyby są tak brudne, że nic przez nie nie widać. Żona jest zadowolona.
Tak.
Bardzo.
Zadowolona. Z bratem pisze.
A tu jest taka akcja. Pani założyła <laughs> kubraczek na głowę. Ma chronić przed wpływem ciężkich fal na dworze. No już mniejsze są jego fale. Już może ściągnąć kapoczek. No i witamy na Capri. Jest i moja żona kochana. Miejsce piękne i magiczne, jak to mogę tak. Lekko wyrzuta. Dla takich widoków się poświęciłaś.
Na razie to czuję.
No i właśnie zaraz wejdziemy do Anacapri. Jest stromo. Jest górzyście. Podziwiamy widoki i piękne zakręty. No i sobie spacerujemy takimi uliczkami w miejscowości Anacapri.
I się
Żonę biedną moją dzisiaj trochę wytelepało. Źle zniosła pływanie prom promami.
Dalej telepie.
Ale i to jest przyjemnie, tylko żeby deszcz nie padał i damy radę. Jakieś muzeum można zawsze odwiedzić. Piękne.
Gdzie to teraz?
A fajne uliczki, nie? Takie przyjemne miasteczko.
No, bardzo.
Takie trochę oderwanie. I wszędzie gra ta sama muzyka. Nie wiem dlaczego, o co chodzi. Czy się zmówili, że nie słuchają innej muzyki.
I to będziemy musieli...
Oglądaj se. Klaudia Dzidzioli jakiś. Dodo. Sophie Florence. Piękna ławeczka z kafelek. Aż fotkę muszę tego zrobić, wiesz?
Jesteśmy w takim mieście, gdzie tylko takie busiki jeżdżą, nic więcej. Jest wąsko.
Myślę o tym, bo nigdy nie miałam problemu. Pierwszy raz tak było. Ale to nie tylko ja, bardzo dużo ludzi tam wymiotowało. Gościu taki wielki, kobieta tak samo. Tato tam siedział, obserwował, patrzył tam
Może cytrynki pojemy trochę.
To, to rehabilitacja.
No widoczek mamy naprawdę przepiękny. Jak tu stromo jest, ludzie. Już mi gorąco. Pełne morze otwarte. Mamy białą Madonnę na cyplu. A tu czarna Madonna idzie. A, film nagrywam.
No dobra.
Znowu idziemy jakimiś tunelami. Nie wiem, gdzie my dojdziemy. Żona ciągle tu wymyśla jakieś skróty.
Bo my teraz pojedziemy do tego Capri normalnego, tak?
Bardzo dobrze powiedziałaś. O, chodziło mi o taki komentarz właśnie od ciebie. Sobie schodzimy takimi uliczkami. Quindi adesso mi No jedziemy sobie takim fajnym busikiem.
No. A wczoraj ciekawe, czy było otwarte.
Taki busik. Pięcioosobowy. Jakieś babki już tu śmigają.
Też pamiętam.
No, ładne. No, jakie drogie te rzeczy. szesnaście. Magnes osiem euro.
No to duży jakiś ma.
No jak masz malutki. Magnesik osiem euro. A jaka kurtka bajerancka. Kosz. Patrz, jakie eleganckie. Prada. No weź masz cenę, o. Nie jest drogie, bo garnitur trzy tysiące czterysta. Czy co to?
A to torebka zajebista jest.
Ca torebka.
Czasami gdzieś tam obejrzałam te filmy i na...
trzy tysiące czterysta euro. A co to tu jest? Jakieś schody zamknięte? No taki mamy widok na Capri już.
Zatoka. Planujemy jechać tą kolejką. O, się rozpędza. Lina pęknie i poleci do portu. Capri. O, jakie ciekawe, proszę. Jakie stroje fajne, kolorowe, różne. pięć euro nawet. Hotel, hotel. O, Dolce Gabbana zamknęli, no nie. Specjalnie tu przyleciałem aż z Wrocławia, a tu zamknięte. No i co będzie? Tu było Ogrody Augusta. Idziemy za żoną. O, jakie piękne widoki. Jakieś mosty. To jaka ta skała majestatyczna. No, ci powiem, dom w takim miejscu z widokiem na to wszystko. Musimy wyżej iść chyba. Idziemy wyżej. O! Siadamy. Jezu, jak pięknie. Jejku, jak strasznie. Jak strasznie. No, takimi widokami można się napawać długo. Przecudnie jest. No, jesteśmy w ogrodach Augusta jakiegoś. Widoki są przecudne wręcz. Troszkę szkoda, że nie mam słońca. Ale moje słońce stoi tu. Rozświetla tę całą planetę. No tak długo siedzieć, powiedz mi. Żeśmy szli w tamtą stronę, ta pani ciągle siedziała. I dalej siedzi.
Makaroniki.
No. Żona mnie porywa taką kolejką, jedziemy na dół. No wsiadaj. Tu w lewo. Wsiadamy.
No tu się stoi.
O, ale numer. Ty, to może na sam dół pójdziemy, bo będziemy widzieć przód. Z takim widokiem. W zacnym towarzystwie. I z moją żoną. Włosi to straszne gaduły, no nie?
Niedożywiona.
Niedożywiona tak, obrzygana. A trzeba się przyznać. Żona zamówiła pizzę, ale co z tego, jak same brzegi je.
No co? Gołąb też jest głodny, tak? Może mu coś rzucimy. Dawaj kawałek pizzy. No, a co?
Dodałam, ani nie napisałam, gdzie jestem i w ogóle. Weź, ja ją usunę.
No to ja nie wiem, no to jak ty to zrobiłaś? A nie możesz edytować? Żegnaj Capri. Było, minęło.